Witam wszystkich w kolejnym odcinku PaSQDy podglądają. Słuchajcie, tej powtórki miałem, może zatrzymam, żeby o tym powiedzieć, tej powtórki miałem nie komentować. Obejrzałem ją sobie wczoraj, stwierdziłem, że nie jest taka jakaś niesamowicie wybitna, chociaż będzie miała fajne medale, ale dzisiaj rano Dead podesłał mi link do filmiku, który wrzucił do siebie na kanał. Twórcą filmu jest Sebus Max, a bohaterem jest Pawlus Sidewinder, który dowiaduje się o tym, że murowanka zostanie znerfiona. Paulus ostatnio był na dwutygodniowym urlopie, także go trochę wieści z WOTA ominęło. Nie wiem, czy wcześniej wiedział o zmianach na murowance. Niemniej to będzie powtórka, chyba po prostu jedna z ostatnich, a domyślam się ostatnia u mnie, która będzie pokazywać tę mapę. Nie da się zaskoczyć, to dzisiejszy bohater, taki gość ma nick, nie da się zaskoczyć. Czołg to oczywiście AMX 13 90. W oczy rzucają się tutaj oznaka biegłości drugiej klasy, dwa białe paski na lufie, murowanka, czyli po prostu to, a przy okazji szczerze polecam oczywiście ten filmik, w którym Pawlus dowiaduje się o nerfie murowanki. Jest tam również wzmianka o mnie, tak jak napisałem chłopakom. Bardzo lubię tego typu inteligentny humor, w którym sobie tak delikatnie dogryzamy, bądź żartujemy z albo samych siebie, albo kolegów z YouTube'a. To jest fajne, dopóki jest inteligentne, to mnie się to bardzo podoba i taki właśnie jest ten filmik. Oczywiście link do niego będzie w powtórce, klikajcie u Deda, bo naprawdę uśmiać się można. Filmik jest oczywiście zrobiony w konwencji tego, jak się Hitler wścieka. <laughs> Tych filmików już było dużo z tej serii, ale naprawdę no, jest się z czego pośmiać, a szczególnie właśnie, że na <laughs> końcu jest wzmianka o mnie, która mnie absolutnie rozłożyła. Także klasyczna jazda na murowance, świeci się 59,16, trzeba na niego uważać, żeby nie dać się mu wyspotować. Nie próbuję go tam celować, w tej chwili nie da się zaskoczyć, bowiem nie chcę się wyświecić tylko po to, aby przeciwnicy nie wiedzieli, że ten żuczek AMX się skrada w kierunku magicznego lasu, bo to właśnie będzie główny nerw murowanki, czyli oczywiście teraz strzał wszedł, czy jednak tam troszkę teraz się świeci. Trzeba tego spotera ubić, bo on będzie nam jednak tutaj plany psuć. Bardzo ładnie pestka weszła. Oczywiście na murowance chodziło o to, że jeśli tutaj dobry czołg podjechał w okolice jakiegoś krzaczka tutaj przy lesie, to mógł tak naprawdę robić bardzo dużo punktów uszkodzeń, stojąc tylko w odpowiednim krzaku. Tak naprawdę nie musiał zbyt nawet wiele robić, tylko trzeba było po prostu wyczekać sytuację, dobrze znaleźć krzak, no i modlić się, żeby przeciwnicy nie wyświecili nas na proxy, czyli żeby na te około 60-70 metrów trzymali się od nas z daleka. I teraz zobaczcie właśnie klasyczne spotowanie magicznego lasu, czyli bardzo, bardzo ostrożne podjechanie w okolice pierwszych krzaczków, znalezienie sobie do idealnej pozycji i jest Black Prince. I tu się właśnie zaczyna jakby... Ja przepraszam, jeszcze nie wspomniałem o tym, że NieDajSieZaskoczyc gra w Plutonie z Kosa 90PL i to jest właśnie ta sytuacja, w której ja naprawdę podziwiam graczy, którzy w ten sposób grają, czyli mają oprócz tego, że stalowe nerwy, bowiem mogą liczyć się z tym, że zostaną zaraz wyświeceni, to jeszcze mają wyraźnie przeciwnika w celowniku. Zobaczcie, tam przed chwilą ten Black Prince się świecił i miał go spokojnie na przestrzał, teraz ta 7 piątka ma w ogóle odwróconą wieżę, ale nie, stoi cierpliwie, świeci dokładnie 109 metrów do tego E75. Można by teraz nawet ryzykować strzał, może by na przykład wszedł Amorak gdzieś tam po boku wieży, ale nie, teraz się świeci Tygrys, po prostu cały magiczny las się świeci i nikt sobie nie zdaje sprawy, że tuż obok czai się AMX 13 90. Zobaczcie, kolejny raz się świeci ten E75, no nikt mu nic jeszcze nie zrobił, nie oddaje też strzału, nie da się zaskoczyć, który w tym momencie przeładowuje na złote pestki. Pewnie teraz postanowił, że jeśli nikt nie będzie w tego E75 strzelać, to on mu wciśnie magazynek goldowych pestek, ma ich w zapasie 6, więc jeśli by tutaj by ładnie wchodziło po 1200, to może spokojnie. Teraz nagle się skrada Leopard, 75-78 metrów go dzieliło. Teraz Tygrys P, jest ta E7 piątka. Ja tak sobie też uświadomiłem w pewnej chwili, że przerażające jest to, że ciekaw jestem, ile gier grałem właśnie na murowance, nie będąc zupełnie świadom. Ja oczywiście grałem tutaj w większości artą, ale zdarzało się parę razy być czołgiem, po prostu grając i nie będąc świadom tego, że gdzieś tam kilkadziesiąt metrów obok mnie stoi czołg. Teraz zobaczcie, opukiwany ten tygrys, nawet nie zaświecił, teraz dopiero się świeci, nie da się zaskoczyć. Tak naprawdę nie będąc świadomym tego, że ktoś może dosłownie te kilkadziesiąt metrów obok mnie być, ja na przykład przez kilkanaście sekund nie dostaję strzału, bo z jakiegoś względu przeciwnicy walą kogoś innego, tak jak właśnie było to przed chwilą z tym E75. Niemniej dwa oddane strzały w kierunku tego Tygrysa P. Udało się go ubić 6 do 5 i teraz bardzo, bardzo powolutku 10-15 na godzinę, czasami 20 podjeżdża, kolejne krzaczki łapie, żeby teraz tych przeciwników podspotować. Już jest połowy magicznego lasu, tak naprawdę o 67 metrów jest Leopard PTA, nikt do niego nie strzela, ma go idealnie w celowniku, zobaczcie, tylko teraz po prostu wystarczyłoby 3 pestki oddać i byłoby po zawodniku. Już jest 100 metrów od nas, odjechał, wciąż nie ma tego strzału, 125 metrów i zniknął w tym momencie ze spota, nikt do niego nie strzelił, no po prostu domyślam się, że palec tam na spuście drgał, no po prostu, no tak chciałoby się, no po prostu ma się gościa, chciałoby się tak kliknąć i tak drugi raz kliknąć i trzeci raz kliknąć i potem szybko uciekać, bo byśmy się zaświecili, ale nie, tutaj trzeba grać pod spota, liczyć na to, że może nasi. To jest właśnie niestety paradoks grania takim czołgiem, że trzeba naprawdę, jeśli chce się zagrać pod spota i pod podświecenie przeciwników, to trzeba naprawdę liczyć na swoją drużynę, która, zobaczcie, ma tyle celów i nic sobie z tego nie robi. Tylko tutaj chyba nasza T5 mogłaby coś pomagać, ale niestety te strzały nie lecą w kierunku przeciwników. Jest KW4, jest Jagdpanther, który teraz cofa do bazy, jest VK4502A, która też nic nie robi. Także naprawdę, no tutaj mimo, że tych przeciwników wyspotował bardzo dużo i ciągle ich świeci, nie da się zaskoczyć, to nikt sobie po prostu, nikt tak naprawdę nie chce mu pomóc nabijać tych punktów po świetle. No w końcu T5 się obudziła, teraz próbuję jeszcze znowu zaświecić. Nawet zobaczcie, też nie ma lornetki w zestawie AMX 1390, więc ten spot mimo wszystko jest ograniczony. Gdyby lornetka była, to by jeszcze tych kilkanaście procent możliwości spota doszło. Teraz próbuję podjechać tyłem. Jest ten Chiri, już 162 metry, więc pierwsza pestka wciśnięta. Najwyższa pora wziąć się do roboty. Teraz T5 się obudziła z końca lasu. Najwyższa pora wziąć się do roboty i nagle ten E75 się pokazuje. Bez spota cały czas jest, więc można teraz do niego postrzelać. Zobaczcie, pocelowany pierwszy strzał bardzo ładnie wciśnięty, drugi strzał i niestety dopiero teraz, znaczy niestety w tym momencie musi przeładować nasz bohater. No, nic nie może oprócz tego zrobić. 33 sekundy reloadu, bardzo cenny czołg stoi, no, zupełnie nieopukiwany przez nikogo, tylko na traku. Myślę, że światło jest po stronie tutaj AMX 1390, ale jeszcze 20 sekund. No dobrze ustawiony E75, nawet jeśli jest to gracz bardzo słaby, to trudno go przebić. On jeszcze tam nawet te strzały oddaje, więc tam tylko KW4 się pojedynkuje, który teraz ginie od arty, więc zobaczcie, no sytuacja jest mocno niekomfortowa, 10 do 12. Jeszcze ostatnie 2 sekundy jest, stoi wciąż na traku pierwsza pestka, druga pestka, teraz trzeba po cały magazynek wpompować. Szkoda, że teraz, mimo że dopiero teraz przeładował, to ten E75 zniknął nam ze spota, bo nie wiadomo, czy on tam wciąż stoi, ale wydaje się, że gdzieś tam może być. Jest cały magazynek wpompowany w tamto miejsce, próba wyświecenia, czy gdzieś ten E75 jeszcze tutaj jest, może żeby zaświecić kolegom. 40, 30, nawet 7 sekund do końca kapowania bazy, trzeba się bardzo szybko wracać. Jeszcze próbuję tak zaświecić dla tej fałki. Jest ten E75, 170, 127 punktów HP, czyli musiały te pestki wchodzić i bardzo szybki, niestety późna decyzja o powrocie na kap. Może panowie tutaj się dogadali, że mimo wszystko kosa poleci wcześniej, AMX dopiero próbuje tego E75 zaświecić i zobaczcie, ostatnie sekundy, 15, 14 sekund do końca kapa, na kapie stoi T5 czwórka i Tygrys drugi, na szczęście Tygrys drugi jest dekapowany i w tym momencie ginie T54 i sam zostaje, nie da się zaskoczyć, mając pełne HP, 1110 punktów zdrowia i 3 magazynki do wykończenia, 5 wrogów, jedna arta. Tak naprawdę dwaj wrogowie na pewno są na ogryzku, więc zostało tylko 12 sekund do końca kapowania, wiadomo gdzie oni stoją, jest T54, pierwszy trzeba szybko strzał skupić, niestety poszedł zupełnie w złym miejscu, udało się przez to Tygrysowi dobić, trzeba szybko zbijać to co zostało. Niestety zobaczcie, T54, zła decyzja była o tym, żeby strzelać w Tygrysa, trzeba było dobijać T54, w tym momencie dwie lufy są na kapie, gdyby ten strzał drugi w T54 posłać, to na pewno by ta druga pestka nie weszła, a tak przyjął dwa strzały prawie za 301, potem ponad 302. Na szczęście teraz przeciwnicy, na szczęście dla, nie da się zaskoczyć, zjeżdżają z kapa, stwierdzili, no musimy to wygrać, jest nas pięciu, nie ma szans i tutaj dobre zachowanie, ucieka zupełnie w taki nieoczekiwany punkt na tej mapie, ucieka w okolicy A1, żeby mieć dobrą osłonę przed ogniem przeciwnika, a jednocześnie też dobre miejsce do spotowania. Świeci się T54 w tamtych rejonach, zobaczcie, na auto aimie chyba leciał cały czas, nie da się zaskoczyć. T54 szuka w jedynym sensownym miejscu, gdzie może być AMX, teraz się pojawia też Leopard PTA, także on dopiero teraz, ale piękny raz unik, piękny naprawdę z Matrix, rodem z Matrixa ten strzał, bardzo ładnie zgąskowany, jeszcze strzał po wieży, dokładne celowanie, idealnie to wsadzone i teraz tylko uciec przed artą, gdzie jest ten T54, gdzie on się schował, trzeba go szybko zaświecić, on jest też na dobicie, no szkoda tego, bo gdyby trafił w T54, pierwszy strzał to też pewnie byłoby dużo punktów DKP, T54 ma już 5 killi, więc na pewno mu zależy na dobiciu AMX-a, wyjeżdża ten T54, nie trafia w ruchu na szczęście, więc teraz można szybko go złapać, jest na przeładowaniu, bardzo ładny strzał, piąty kill, raczej przepraszam, czwarty kill ze strony, nie da się zaskoczyć, 5 kill tylko T54, nie będzie specjalisty, mój drogi, sorry. I trzeba teraz tylko dobić trzech przeciwników, ale jednak Arta, zobaczcie, Wojciech Pajurek, 3 kile zrobione, więc trzeba bardzo na nią uważać. GW Tiger P ma też duży splash, więc naprawdę ostrożnie, ostrożnie. Jest Tygrys drugi, przy dobrym losowaniu może się go uda zbić w jednym strzale. On nie wie w ogóle, co się dzieje, chociaż teraz dopiero złapał cel i strzelił, na szczęście nie trafił. Może przyjąć jeden strzał od jakiegoś przeciwnika, nie da się zaskoczyć. Pierwszy strzał nie trafiony, drugi trzeba tutaj dobrze przymierzyć i pocelować dokładnie. Szkoda się zatrzymał, bo teraz ryzykuje fakt, że może go trafić arta. Na szczęście niemieckie artylerie od siódmego tieru mają już dość wąski kąt ruchu działa, więc nie mogą sobie tak pozwolić na takie swobodne przesuwanie celu, więc pewnie arta musiała przesunąć ten celownik, skupić od nowa. Przez to Tygrysa udało się skończyć, arta nawet nie strzeliła, zostały tylko dwaj przeciwnicy. Warto teraz zaświecić właśnie, spokojnie przeładować, uspokoić grę, zastanowić się, gdzie mogą być wrogowie. Jest krzaczek dobry do spotowania, ostatnie 5 sekund reloadu, na pewno A7 piątka ostatnio był na ogryzku HP, nie ma go w okolicach kapa, jest przeładowany, więc teraz jest tylko kwestią Dobrze wykorzystać magazynek, 6 strzałów premiowych, do tego jeszcze 3 pestki zwykłe. No, magazynek się powoli kończy, jednak zostało dużo czasu do końca. Już w tym momencie ponad 10 tysięcy punktów WN8 na koncie, naprawdę bardzo ładna liczba przekroczona. Nie wychyla się, czeka na swoją okazję. AMX 13 90 zakłada, że to wrogowie do niego przyjadą, a nie on nie musi do wrogów. No, jeśli E75 ma lepsze działo, to spokojnie może zbić na hita. No szkoda byłoby taką walkę zaprzepaścić. 7 kili wisi w powietrzu, szkoda, że nie 8. Jest E75, wyjeżdża w tamtym miejscu, nie strzela bez idealnie skupionego celownika. E75 się schowała za załamaniem terenu, więc to jest teraz dobra okazja, żeby ją spokojnie zajechać od tyłu. Na pewno będzie szukać AMX-a po drugiej stronie. Nie spodziewał się tego wyjazdu. AMX nabiera prędkości 64 na godzinę. Zobaczcie, zjazd, znaczy wjazd pod górkę. Teraz będzie z górki 46, 40, trochę poskakał i jest to 7 piątka. Piękny strzał w ruchu, bardzo ładnie zaświecony dopiero teraz i trzeba uciekać przed artą, trochę w przód, trochę w prawo, trochę w lewo, żeby nie dać trafić arcie i to już jest tylko formalność. Zawracamy, żeby arta nie myślała, że my jedziemy cały czas do przodu. Nie widać w ogóle żadnego strzału. T54 gratuluję dobrej gry AMX-owi. Teraz jest tylko formalnością dobić GW Tigera P. Nie wiem teraz, o co prosi, NieDajSieZaskoczyc artylerię RT Please, czy o to, żeby dała się zabić, czy o to, żeby się nie utopiła, nie wiem, ale się świeci. Artyleria też dostała jakąś pestkę po drodze, także zobaczcie, pierwszy pocelowany strzał bardzo ładnie, druga to już będzie naprawdę zwykła rzecz, dobić ją. A my przechodzimy do podsumowania. Pozwolę sobie tylko przypomnieć, że pod filmikiem macie w opisie link do, albo w komentarzu, w zależności, macie link do filmiku na kanale Deda. Naprawdę obejrzyjcie 4 minuty 10 sekund dobrego śmiania się, bardzo polecam. Odznaka mistrzowska, as pancerny, specjalista, obrońca i oczywiście medal Kołobanowa. Bardzo fajna powtórka, bardzo fajna gra. Tak jak mówiłem, nie do końca na początku pomyślałem, że może nie będzie to jakaś bitwa, która będzie Was emocjonować, ale zapomniałem o tym, że nadchodzi nerf Malinowki i to już nie będzie takiego magicznego spotowania tego lasu po prawej stronie albo po lewej, no na wschód w każdym razie, jak na zachód, jakby nie patrzeć. Także stwierdziłem, dobra, jakby takie wspomnienia z magicznego lasu jeszcze wrzucę Wam ten replay. Jeśli chodzi o same szczegóły, 4802 punkty damage'u, 7 killi i 1842 punkty doświadczenia bazowego, 3 medale. I ciekaw jestem bardzo, ja nawet szczerze mówiąc sam nie widziałem jeszcze tych statystyk, więc nie wiem, ile ma po spocie.
Bardzo naprawdę dobrą bitwę zrobił tutaj i aż się dziwię, że tak fantastyczny exp dostał T54, 5083 punkty uszkodzeń, duży kaliber i 1476 punktów doświadczenia bazowego. Myślę, że ten as mu spokojnie wpadł. No, chyba bym żałował mocno takiej bitwy, gdybym przegrał w takiej sytuacji. Naprawdę dużo zrobił, niemniej, no cóż, wyszło jak wyszło, bitwę przegrał. Ja teraz tak szczerze mówiąc myślę sobie, ile bym dał w takiej bitwie po świetle. Czy to było tutaj napisane? Nie było tutaj napisane. Świecił dużo, czyli myślę, że około 10 wrogów mógł wyspotować, ale po spocie stawiałbym, że będzie mieć jakieś 6000, nie, może mniej, powiedzmy ze 4000, bo jednak mimo wszystko dużo strzałów nie szło w tych wrogów, więc próbujmy. Trafiłem idealnie, 3929 po spocie, no wynik bardzo, bardzo niski, jak na to, co próbował zrobić. Mimo wszystko w tej bitwie nie da się zaskoczyć. No świecił okrutnie tych przeciwników, tylko szkoda, że sojusznicy nie dopisali, którzy mogliby tutaj nabić punkty po spocie naszemu AMX-owi. Naprawdę bardzo, bardzo szkoda, ale z drugiej strony, gdyby to oni strzelali, to pewnie by ta bitwa miała inny przebieg, nie zrobiłby tak dużo damage'u nasz dzisiejszy bohater, pewnie by też nie było Kołobanowa, także wyszło jak wyszło, bitwa może z tym parametrem gorsza, ale bardzo ładnie rozegrana, wyciągnięta za uszy, ale zwróćcie uwagę, tylko dwaj wyświeceni wrogowie, to jest bardzo ciekawe, mimo że tutaj światła miał dużo, to tylko dwóch wrogów wyspotował. Zobaczcie, 59 16 i E7 piątkę, i resztę wrogów tylko podawał ich pozycję, ale to nie był jego pełny spot, to było tylko podawanie pozycji sojusznikom. 9 uszkodzonych przeciwników, 7 zniszczonych, 4 km przejechane i 89 punktów dekapu, 78,5 tysiąca zarobku, ale po odjęciu złotej amunicji i wszystkich kosztów tylko 5,5 tysiąca na czysto, ale bitwa naprawdę rewelacyjna, 2763 punkty doświadczenia, więc naprawdę bardzo, bardzo udana. Jeszcze raz szczerze Was zapraszam do oglądania filmiku, który macie poniżej. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!